Czy ty byłeś dzisiaj na misji? Chłopak? Tak naprawdę ten pies, z którym ty się dzisiaj prawie pobiłeś, to był agent obcy psiej agencji.
Yes.
Ja pierdolę.
To się nazywa prawdziwy agent. Dobry
Czy Ola oszalała?
Już dawno.
Czemu nie mówicie, że startujemy? Halo?
Halo.
Halo?
Halo?
ludzie.
Halo?
Halo?
Kochanie.
Halo?
Halo? Cze- dlaczego Master Chief jest halo?
Dlaczego w Rainbow Six jest halo?
Ready up? Fisting is three hundred bucks.
Franek, tak jak poprzednio, ja biorę do ładowania w dupę.
Ja cię będę ładował od tyłu. Lecimy.
Co to za Mustafar w tle?
Tak nazwę odcinek Helldivers. Ładuję w mojego brata od tyłu.
Co to była za bajka Tajne Akta Psiej Agencji?
Jeszcze raz? Co?
Co to była za bajka te Tajne Akta Psiej Agencji? Co to było? Ja coś skojarzę.
Jędrzej pyta, co to była za bajka tajna akta psiej agencji. Franek, podnieś plecak, żeby mu spakować mi w dupę.
Z wielką chęcią. Activate terminal at the... O, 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 o!
<laughs> Jaki dźwięk! Co to było?
O! Prawie. Wow, widzicie tą wieżę, to się tak otwiera?
Jak penis. Jak dwóch gejów uprawia seks, to jak podejmują decyzję, czyj penis ma się otworzyć, żeby przyjąć penisa drugiego?
To jest bardzo dobre pytanie, Tomek.
Kurde, no zawsze najpierw wrzucę te air support, potem ktoś mi pierdolnie tam. Franek, chodź. Proszę.
Aaaa, płoń!
Ile ich tu się zebrało? Ja pierdolę.
O! Nara! Ała!
To no jasne, że była taka bajka jak Tajne Akta Psiej Agencji.
Franek, kurwa. Jak mówię pomóż, to podejdź i ładuj mi w dupę.
I ten laser... Widzisz, Tomek, co ten laser robi?
Tak, ten laser robi chuja w tym momencie.
Ała!
O!
Tomek, dlaczego nie mówisz, że sobie nie radzisz?
Bo jeszcze sobie radzę.
Kto mi załadował salwę w plecy?
N- nie powiem. Ale jestem zajebisty. No, dawaj, Charger. Nie masz psychy. Ała! Dobra, dawajcie, ostatnie silo, nie mam czasu.
Mamy dwadzieścia sześć minut, o co ci chodzi?
No, to tam wiesz, dwadzieścia sześć minut, dwadzieścia sześć minut.
Franek?
Tomek?
Czy ty, czy ty masz udar?
Może? Czemu pytasz?
dwadzieścia sześć minut, dwadzieścia sześć minut.
No.
To wiesz.
Nie wiadomo, jak długo nam zejdzie.
dwadzieścia sześć minut. A to może być albo bardzo długo, albo bardzo krótko.
Wszystkie minuty.
Wszystkie. To do jednej.
No, Steam można tutaj.
Można. Jeszcze jak.
Ależ oczywiście.
Można. Franek, czy ty masz do ładowania w dupala?
A nie, czekaj, antymateriał.
Mam ładowanie w dupala.
Ładuj.
Ale nie odbiegaj tak ode mnie, stary.
No, musimy się przemieszczać.
Jezu, ale to...
O kurde. Co to wybuchło? Na twarzy.
Tomek. Ja mu ładuję w dupę, a on na, tobie na twarz wybucha, tak?
No właśnie.
Tak jest.
Nie bójcie się, panowie.
Franek, podnoś amunicję. Będziesz mi pakował w dupala. Jest.
Kocham ładować bratu w dupę. Właśnie mi się robaki zrespiły pod mordą.
Tak, czasem jest. Franek, pakuj.
Jeszcze nie mam, stary.
O, bardzo przykro. Ten laser jest przepotężny.
Eee... Franek?
Nie wiem.
Czy to był twój Orbital Strike?
M- może? Nie chcę, nie chcę o tym mówić.
Jest.
Eee...
To chyba znowu ja byłem, co?
Franek? <laughs>
Tym razem to naprawdę było niechcący.
A to tamto nie było niechcący.
Te, też. Tylko to bardziej.
Jeszcze rzucę bombę na, rzucę bombę na odchodne.
Jaki rozpierdol.
To także proponuję wsiadać.
O! pięćset kilogramową? O Boże.
Tak.
Jest.
To jest najbardziej efektowna zrzutka w tej grze.
O. Tomek. <laughs>
Jędrzej, tym razem nie masz min?
Hmm?
Nie, <laughs> nie.
Więcej tego!
Więcej.
Ja lubię niebieskie światełka.
O, jesteśmy blisko ten.
Więcej sprzętu niż talentu. Eh.
Tylko Franek, weźmiesz... Lepiej jak ja mam plecak?
Oczywiście, Tomek.
Dobra.
Będę cię zawsze ładował w dupę, Tomek.
Dobrze.
Ała! Ała!
Jakiś grubas tutaj idzie. O nie, to ten. Eee, laser, laser zdecydował, że mnie przyjedzie jednak.
Kurwa!
Odrodzisz się na swoim ciele.
Czy wszystkich zabił mój laser, czy mi się wydawało?
Nie zabił.
No właśnie, ten laser pojebany.
Jacek!
To jest.
Kurde! Tomek.
O, jak pięknie Orbital Strike siadł. Na grubasa. O kurwa, nie pomogło.
Kto to rzucił? O Jezu.
Co tu się dzieje? Ej, słuchajcie, tu jest ich trochę za dużo chyba, wiesz? Wiecie?
Tak mi smutno przy tym odbiorze. <laughs> Spokojnie, jeszcze masz te dwie minuty.
Yy...
Idziemy, idziemy.
Nie ma opcji chyba. Nawet nie mam, nawet nie mam czym zamykać tych dziur, wiesz?
A, to grubasy są. Ja mam najdę, biegnę. Ale dużo tych dziur, kurwa.
To właśnie o tym mówię.
Ała.
Jak ta bomba? Nie wierzę, że ta bomba nie zamyka dziur.
Jędrzej, weź mnie wezwij. Stary, nie wiesz, co ja widziałem. Dziękuję.
Ała, chłopaki.
A, przyzwie mnie ktoś?
Ła, kurwa! Ja pierdolę! Kto mnie spalił?
Ja nic nie wiem. Ja chciałem bronić drużynę od grubasa. Jeśli ktoś przypadkiem spłonął, to nie odpowiadam za to.
Nie.
A, lepiej, lepiej nie umierać w sumie teraz. Aha.
Tak, kurwa, lepiej nie umierać.
Za nami, za nami, za nami, za nami. Umarłem. Dawajcie, panowie.
Ja skakuję, nie wiem jak ty, Jędrzej.
<clears throat> Dawaj, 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 dawaj.
Zajebiście.
Kurwa, ale ja byłem tam jebany w dupę przez robale, nie?
No, było ciężko.
<laughs> G G. Well played.
Demokracja mówi co innego.
Ja winię Jacka i jego miotacz ognia.
<laughs>
<laughs>
Franek i Jacek tyle samo killi.
No tak.
O właśnie.
Interesujące.
Piąteczka. Trzy. Zresztą o to tu chodzi chyba trochę, żeby zabijać swoich czasem.
Czasem. Czasem.
Czasam.
Czasami.
Czasam.
<laughs> Nie, nie usto tu.
Ustotu.
E, weź na...
Co, to chcesz takie, żeby, żeby być blisko końca, czy co?
Po prawej, po prawej, nie, we, po prawej. I tam, no jak jesteś,
Co po prawej?
Ale automatyk ci musi.
nie aż tak, nie aż tak.
Ale automatony, Franek, tam żółte są robaki, czerwone są automatony.
Aha. Me.
Na Franka trzeba krzyczeć, bo nie rozumie inaczej.
No to fajny dzień.
Patrzcie, jak ja wylądowałem.
Zaku- zakłócenie.
Zakłócenia i chuj.
O, idą na nas już?
Uważajcie, bo oni naprawdę strzelają z, z daleka, można dostać buły.
O.
Um...
Próbowałem cię uratować, ale nie zdążyłem, przepraszam.
Ja nawet nie wiem, co mnie zabiło. Jasne.
Wiecie co?
Przylecieli.
My, my musimy... Chyba co?
Czemu tu są zakłócenia w ogóle? O,
Gdzieś powinna być taka satelita, która, o, widać na chmur, na, po chmurach. I trzeba ją granatem p***nąć.
Uuu, to była mina.
A co pan tu robi?
Dezaktywuję zagłuszenie.
Nie. Mówię do N P C.
Dobra, można nas przyzwać.
Co?
Coś wylądowało na tobie?
<laughs> Tak, no.
Kurwa.
O, wow.
No to jeszcze raz, powtórka.
<clears throat> Wdzięczni koledzy, wdzięczni.
Znowu zakłócenia są jakieś.
Kurwa.
O jest!
Tomek!
Celowałeś we mnie, Jędrzej?
Jezu.
Nie, ja celowałem swoje działko mniej więcej, żeby do niego trafić.
Ja pierdolę.
Uważaj, bo ja tu stoję dalej, odejdę trochę. <laughs> Było blisko.
Jezu. Ha. Ej, oni mają A T A T.
Żeby tylko stary.
Oni mają czołgi czasami też.
A nie, to jest A T S T, przepraszam. Tak czy siak.
Ale nie jest zbyt dobra ta broń.
Ma ktoś jakiś nalot tutaj, żeby wezwać?
Nie.
Wiesz, idę.
Bo ja mam tylko laser.
A gdzie chcesz? A dobra, widzę, widzę, okej, ogarniam.
W sensie chodzi mi, żeby tą antenę zniszczyć.
Zakłócenia mam na swoim nalocie nadal.
A może ja wezmę...
O, coś, coś się rozjebało. Już chyba wiem. Chyba wiem, jak to zrobić.
Dlaczego to są roboty z Warhammera, by the way?
Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
A, L-bomba. I co?
Czy to, czy to trzeba jeszcze odpalić?
Mhm.
Chyba tak.
O kurwa, dobrze, że to powiedziałem.
To idę tam.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Też nie wiedziałem, że to nie wybuchnie. Dobra, co tu się aktywuje? Aha, dobra, westało mnie ze środka, także sobie nie wyjdę.
Tak wylądowało. Tak.
Tutaj, no możesz to. I chyba obydwa jesteśmy. Fajnie!
Jesteśmy w środku.
Yy, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy.
Może nas zabije.
Tylko widzę, jak to ma bliższe. Ale przynajmniej cel osiągnięty. O, idealnie wylądują.
Ale chyba się ładnie ten...
O kurde.
Ale siadło.
Wow.
Ten pomarańczowy to jest Franek?
Ja jestem fioletowy.
Eee, ja jestem pomarańczowy.
Wszyscy jesteście na, na G A.
Chodź, Tomku, do nas. O, wjebałem się na minę.
Widziałem. Aha, nic nie zrobiło, super.
Nie, tylko odsuń się, bo chodzisz blisko mnie bardzo, wiesz?
Ten czołg da się rozpierdolić, od, od tyłu ma takie baterie.
A gdzie, gdzie on jest? Bo ja mam działko na niego.
Jest koło mnie, jest koło mnie, jest koło mnie.
Idę, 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 idę. Jebło.
O kurwa. On jeszcze żyje.
Teraz jebło na pewno.
Nie? Cały czas żyje.
Tomku? A to... W nie ten strzelam. Tomku, załadujesz mi w dupę?
Tak, tylko nie, nie mam plecaka.
Kurwa.
Co jest? Jak on mnie trafił?
Plecy, plecy, plecy. O.
O, jakiś... Czekajcie, kurwa, ja mam laser.
Dobra, musimy się zabrać za misję, bo <laughs> kończą nam się resupply'e.
Do odbioru?
Ale co, po kody startowe, czy jeszcze idziemy po ten? Tutaj na G dwa, na moim znacznik.
Nie, po kody, po kody najpierw.
Jakbym szedł po kody i ewentualnie G dwa możemy zaliczyć.
Potem.
No dobra.
Bo i tak będziemy musieli tu wrócić do rakiety, nie?
<clears throat> Tomku, ja wciąż czekam, żebyś mi załadował w dupę.
No to chodź tutaj.
No próbuję.
Musisz wyjąć. No i idź.
O, dziękuję.
Masz załadowane do pełna?
Tak prawie. Teraz nie załadował w ogóle.
Hmm.
Ale powiem wam, że w żadnej innej grze tak nie doceniam efekty jak tutaj, nie? Jeżeli chodzi o te wybuchy, mgły i tak dalej.
Jest zrobione zajebiście.
Mhm.
I nawet to, jak bronie, jaki jest feeling tego, jak się strzela, to jest tak czuć moc tych poszczególnych karabinów.
Czuć.
Załadujesz mi w dupę?
Chodź. Z, z przyjemnością.
Zajebiście. Połowa? Pełne. Zajebiście, dziękuję.
Ja pójdę do tego malutkiego obozu, który został tam na East. Idę tam.
Tak daleko?
No ktoś musi, w razie czego mnie, w razie czego mnie przyzwie.
Myślisz, że sam dasz radę sobie?
Najwyżej, no, padnie i go przezwiemy.
O właśnie.
Tak?
<laughs> Ten se tu leży.
<laughs>
<laughs> Siema.
Cześć, dobrze się co tam?
<laughs>
Ja mam, Tomku, naloty orła, jak coś.
Mhm.
Wakacje.
Naloty
Wybuchowa snajpera.
U mnie jest jeszcze minuta.
orła brzmi jak jakaś piosenka.
Przygotowane.
To ja biorę orbital za dziesięć sekund. To prawda.
Coś tu lata za mną, jakiś dron.
Na lot.
Debil jakiś.
O, tak.
Krzysiek to jest.
Tak?
Możemy się zakraść od tyłu w sumie i wrzucić to na dach, nie?
No, obok powinno wystyknąć.
Tylko tam jest ten.
Kurwa, czy to styknie? No, ja się czuję bezpiecznie, bo zawsze Tomek może mi załadować w dupę.
Tak, tak, to jest komfort, nie?
<laughs> Dobra, my już odpalamy rakietę.
Taki tak zwany kutas komfortu. Oho.
Co tak kurwa wyje?
O! O
Ale
To.
Boże!
wyjebało. Ty! Czemu mnie spaliło tak?
O!
Jędrzej, patrz na,
Hmm?
Jeszcze nie weź mnie spalić.
pół, na, patrz na południe.
Co? O kurwa, co to jest?
<laughs>
Co to jest?
Atomówka. To, to właśnie była nasza
Jezu!
Zajebiście.
misja. <laughs>
Rosjanie.
Kurwa.
Gdzie?
Tam w, w ogóle chyba bunkier, co?
Coś tam jest właśnie, no. Bawi mnie to, jak się, jak się człowiek rozdziela na dwie drużyny i co słychać tylko o kurwa, o, ile ich tu jest?
Ile ich tu jest? Ja pierdolę.
A my tutaj chiller utopia, nic się nie dzieje.
Wiecie, co się dzieje?
E, Franek?
No.
Ile mamy reinforców? Jeden.
To może wy go podnieście.
O kurwa.
Jak mnie zrzucicie, to ja mogę zrzucić laser, nie?
Czy to cokolwiek zrobiło? Powiem ci tak, chuja to zrobiło, nic się nie stało. Niech oni...
O, poszło ładnie.
Poszło.
O kurde.
Jak się odsuniecie, to im na łeb spadnę. Dobra, nieważne. Jak mnie podpalił!
Żyje?
Tarapaty. Już nie żyje. Ale długo to zajęło.
Dobra, jest secure. Idziemy do wyjścia, nie? Jeszcze minuta i będziemy mieli jej resupply.
Ale dostał ładnie w locie.
Franek, jesteś na ekstrakcji?
Ja idę na ekstrakcję właśnie. Cześć. O Jezu, Tomek, jak dobrze cię widzieć.
Jezu. Chodźmy stąd. Co to, co to było?
Tak cały czas.
Trzęsienie ziemi chyba.
Tomku, załadujesz mi w dupę ostatni raz? Zanim stąd odlecimy?
Z przyjemnością.
No dobra, byleby przeżyć teraz.
Gdzie ty jesteś?
Tu, obok ciebie. Dziękuję, styko.
O, jest z tym laserem, pojebało go?
<laughs>
Nagle się odwrócił na mnie.
<laughs>
Czyli laser to był w ogóle?
No mój. Ale...
You get what you fucking deserve.
Ale bez kitu. Coś mu odje... Kto tam tym steruje? Kurwa, muszę zadzwonić do nich.
Mi w ogóle tak smutno jest teraz, bo co, co chwilę jest taka sytuacja, że ja sobie w coś strzelam.
Kto kierowcą był?
Ale mi się zbugowała kamera dziwnie. K***a. W pierwszej osobie gram.
Eee...
Trochę mogłem wybuchnąć.
Środkowo myszy.
Ale już chyba nie zdążymy się straktować.
Nie, niestety.
Kofranek spadnij na górę.
Ach.
Żeby, żebyś nie trafił na dół, będziesz musiał biec naokoło. Dobra, jest,
Dobrze,
Dobrze, że nikogo nie
Franek z nami.
że mam znalazł.
walnąłem.
Pakujemy się. Właśnie było blisko. Chodźcie, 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 chodźcie.
Easy.
Co, wszystko zrobiliśmy w końcu, nie?
Chyba tak.
Wszystko. Wspaniale.
Elegancko.